Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnej lekcji live, angielski od zera do bohatera. Ja się nazywam Wojtek.
Cześć, ja nazywam się Ania, bardzo nam miło Was przywitać i chcielibyśmy dzisiaj zacząć od takiego coachingu na temat tego, jak wrócić do nauki angielskiego po wakacjach. Dlatego, że wiele osób ma miało pewnie krótszą, dłuższą przerwę wakacyjną i zazwyczaj jak zrobimy sobie jakąś przerwę, to potem jest tak trochę głupio wrócić, o nie, co powiedzą inni, o nie, ja tutaj się za mało nauczyłem, albo już mi się nie chce, bo przecież wszystko zapomniałem czy zapomniałam.
No chciałem powiedzieć, że mój mózg by się rozleniwił, tak?
Tak, i dlatego, dlatego, no właśnie, że tak nasz mózg się rozleniwia, jak mamy wakacje i zrobimy sobie też takie wakacje od nauki, ale właśnie warto wykorzystać ten nasz odpoczynek, ten, ten fakt, że odpoczęliśmy w czasie wakacji i w czasie naszych różnych urlopów czy wyjazdów.
<laughs> Bo każdy ma prawo odpocząć, tak?
I w, każdy ma prawo odpocząć i macie, mamy tak samo prawo odpocząć od nauki przez dwa, trzy tygodnie, czy ile tam, nie wiem, czy jeden tydzień. Każdy z nas ma prawo to zrobić, dlatego że nie, za, nie zawsze też na przykład na urlopie się udaje, udaje czegoś tam pouczyć, wiemy to z praktyki. Dlatego, dlatego chcielibyśmy właśnie Wam powiedzieć, że warto to, ten fakt, że macie teraz, że, znaczy oczywiście pod warunkiem, że wyjechaliście <laughs> gdzieś, że a wiem, że niektórzy z Was tutaj planują dopiero we wrześniu wyjazd, więc jeszcze <laughs> później będziecie ładować akumulatory. W każdym razie warto wykorzystać ten fakt, że jesteście, jesteśmy po urlopie bardziej wypoczęci, mamy mimo wszystko więcej energii i zrozumieć to, że sobie, jakby zaakceptować to, że sobie odpuściliśmy, na przykład w czasie urlopu nasze różne tam obowiązki i jakieś takie rzeczy związane z nauką czy aktywności różne i są już załadowane i warto właśnie powoli wracać znowu na, na prawidłowe tory, <laughs> dlatego może nie prawidłowe tory, to po prostu na tory do nau-, do codzienności i do rzeczywistości, tak?
I akumulatorki są załadowane, tak? Powrót do, do codzienności. No.
Dlatego, że jak wracamy do tej rzeczywistości i nie do końca wracamy do tych nawyków, które były przed na przykład naszym urlopem, to potem po prostu będziemy na siebie źli, że jednak gdzieś tam za długie były przerwy, czy, czy właśnie mm, W pewnym momencie możemy mieć takie chwilę zwątpienia, że może po co się uczyć, także spokojnie, każdy z nas ma prawo do urlopu, mamy prawo odpoczywać, mamy prawo robić sobie przerwy, ale najważniejsze jest właśnie to, żeby potem wykorzystać tę energię i wracać powoli do nauki.
Dokładnie. A kochani, teraz ja się wtrącę, to wy, bo nie chcę, nie chcę, żebyś tak cały czas pracowała, bo też to, to jest tak równo uprawnienia, tak?
Proszę bardzo. No tak.
Więc kochani, <laughs> chodzi o to, że, że, że wiadomo, że, że mamy odpocząć i proszę nie mieć żadnej, możecie mieć wyrzutu sumienia, że może nawet nie, nie, nie uczyliście się tyle czasu, ile by chcieliście by, albo nie wykorzystaliście. A cześć, cześć, cześć.
Cześć.
A nie wykorzystaliście czas, a, o, jakbyście chcieli, ale na spokojnie, bo macie prawo odpocząć, po to jest lato, po to są wakacje, prawda? I teraz, jak Ania wspomniała, akumulatory są naładowane i wracamy do pracy, do dzieła. Warto jest zawsze zastanowić się, gdzie ostatnio, no, gdzie zostałeś ostatnio przed wakacjami, spojrzeć na te notatki, odświeżyć te ostatnie rozdziały, które były a, ostatnio nauczone dla was, a, przez was.
Tak.
No, dzięki temu to możecie trochę no, przypomnieć sobie, tak, i wrócić do tego, co było wcześniej.
Tak, tak, tak. To też właśnie to jest dobry temat, który poruszyłeś, że właśnie jak wracać po jakiejś przerwie.
Mhm.
No to przede wszystkim powtórz odrobinę materiału, którą, której nauczyłeś, nauczyłeś się, nauczyłaś się ostatnio. Czyli właśnie powtórzyć ostatnią lekcję, czy jakieś ostatnie ćwiczenia, które robiliśmy, żeby, żebyśmy sobie przypomnieli, gdzie jesteśmy, tak, po tej, po tej przerwie, bo to też wtedy motywuje dodatkowo, bo my sobie to przypominamy. Ja, no tak, to ja wiem, no to dobrze, to mogę iść już dalej i nadrabiać jakieś może zaległości, jak niektórzy z nas mają, albo, albo po prostu, po prostu iść dalej, tak? I
Ale muszę podkreślić, że jest warto, żeby to odświeżyć i wrócić do tego, co było, bo wiadomo, że jest, jak jest taka długa przerwa, no niektórzy mają, jak Ania wspomniała, tygodniowe przerwy, ale ja znam niektórych studentów, ci, którzy biorą sobie całe, całe lato, na przykład dzieci, które uczymy, a całe lato, czyli dwa miesiące przerwy, więc warto by było a, wrócić do tego, bo wiadomo, że jak im więcej, im większa ta przerwa, to im, no, im trudniej jest wrócić do tego, bo im łatwiej jest zapomnieć, prawda?
tak, tak, tak. I też potem myślę, że łatwiej jest powiedzieć sobie, a nie, ja nie dam rady, a to jest za trudne, ja muszę się tego znowu od początku uczyć.
Nie, nie myślimy tak, nie myślimy tak, to te przekonania są złe, od razu obcinamy sobie skrzydła, nie robimy tak.
Tak, tak, tak. Właśnie o to chodzi, żeby, żeby krok po kroku wracać, nie zniechęcać się i właśnie też zaakceptować to, że mieliśmy jakąś przerwę. To jest normalne, że właśnie i żeby nie robić sobie takich wyrzutów, że o nie, ja tutaj się nie uczyłam przez dwa tygodnie, na pewno już wszystko zapomniałam i w ogóle bez sensu to jest, tak?
Mam, macie do tego prawo.
Nie, nie, to jest, nawet czasem jest tak, że jak nasz mózg odpocznie chwilę od jakiej, jakiejś czynności, którą robimy, którą robimy, czy jakiś tydzień, dwa sobie zrobimy wolnego na przykład, to potem właśnie Wracamy z taką nową energią i z nowym entuzjazmem, żeby coś kontynuować.
Świetny temat poruszyłeś, Aniu, ponieważ większość, jest to udowodnione, kochani, większość naukowców, wybitnych ludzi, którzy są najlepsi w swoim fachu, mają jakiś taki, taki no, kreatywny hobby albo coś takiego, że gdzie jak jest dla nich trudno, to odchodzą do tego, od tego właśnie, żeby od, od pracy, tak, więc robię sobie przerwy, idą sobie na spacer, zagrają sobie na skrzypkach, pomalują jakiś Picasso albo coś takiego i dzięki temu to, to, to tak, no, ale, ale chodzi o to, że mogą sobie zmie- mogą, mogą jakby mieć ten, ten czas, żeby stanąć i trzymać ten dystans od tego i wracają z inną energią, z innym poglądem do tego wszystkiego.
<laughs> Tak jak ty robisz, ty malujesz.
Ja też mogę taką małą anegdotę, kiedy ja byłem programistą w Kanadzie i początkujący, pisałem coś, jakiś kod, nowa funkcja, super, piszę nową, kolejną funkcję i złamałem tą poprzednią i dwie kolejne i to wiesz, łapiesz się za głowę, o co, tak? Więc przecież później się schodzi na kawę, z kolegami porozmawia, wraca i już świeże podejście do tego, więc ta, traktujcie tą, tą przerwę wakacyjną w taki sposób.
Tak, tak, tak. I tutaj też właśnie to jest kolejne, że jak czujesz, że już nie możesz dłużej się uczyć, czyli na przykład dzisiaj już jesteś zmęczona, zmęczony, to warto to odpuścić i warto zacząć od kolejnego dnia z nową energią. Tak, bo nic na siłę.
Tak, tak, to jest bardzo... Jest bardzo dobrze, co Ania mówi, nic na siłę, bo jak jesteście im bardziej zmęczeni, to, to, to będziecie tylko budowali swój nienawiść do tego, co robicie, bo jest, a muszę to jeszcze robić, żebym sobie odpoczął, tak?
<laughs> Zniechęcenie może bardziej.
Więc no tak, tak, to, to, to lepiej powiedziałaś niż ja, to wybaczcie moje słownictwo.
<laughs>
<laughs> No.
Tak, także chcieliśmy Wam dać taką dawkę motywacji na to, żeby, żebyście śmiało w razie czego odpoczywali sobie w czasie Waszych wakacji. Oczywiście, jeżeli macie taką przestrzeń na wakacje, żeby zabrać ze sobą angielski, no to jak najbardziej, to jeszcze lepiej, tak? Ale jeżeli nie macie takiej możliwości, to spokojnie, nic się nie stanie, wrócicie po prostu z nową energią.
Wielki powrót do nauki.
Tak. <laughs>